Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Pod koniec dnia w kasie było 466,34 zł. Wszystkie banknoty i monety o nominałach większych niż 20 groszy stanowiły 457,50 zł. Oprócz tego w kasie było 17 20-groszówek, 35 10-groszówek i 24 5-groszówki oraz monety o nominale 2 grosze. Oblicz, ile było dwugroszówek. Dobra, no to najpierw musimy wiedzieć, ile mamy tych nominałów, które są większe niż 20 groszy. Ok, czyli to jest 466,34 odjąć 457,50. 4, tu się odjąć nie da, pożyczamy, z tego robimy piątkę, tu trzynastkę. 13 odjąć 5 to jest 8, tu znów się nie da, pożyczamy, tu 5, to tu 15. 15 odjąć 7 to 8. No i to się odejmuje, i to się odejmuje. Czyli mamy tyle. Teraz wyliczamy, ile my tu mamy z tych nominałów. Mamy 17 20-groszówek, czyli 0,2 złotego, 35 10-groszówek, 24 5-groszówki. Tych się musimy doliczyć. Dobra. No to wymnażamy sobie tutaj to wszystko i mamy tak. 3,4 złotego, 3,5 złotego na 1,2 złotego. Łącznie 8 złotych i 10 groszy. No to musimy teraz te kwoty od siebie odjąć. I wychodzi nam tutaj 0,74 zł. No to będziemy to teraz dzielić na dwugroszówki. Przesuwamy przecinki o dwa miejsca w prawo. I wychodzi nam tutaj 37. I to jest wynik do naszego zadania, że w kasie było 37 monet o nominale 2 grosze. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.